Dzień dobry, dziś zapraszam Was na kolejnego vloga. Będzie to taki luźny, codzienny vlog, jak zwykle w sumie. Zaraz zbieram się z Colinem do sklepu, muszę kupić coś na śniadanie. I słuchajcie, zrobiłam coś naprawdę bardzo głupiego, ale to dopiero później Wam pokażę i opowiem Wam w dalszej części tego vloga. Mogę Wam jak na razie tylko zdradzić, że Sławomir jest bardzo niezadowolony i wściekły na mnie. Co się dzieje? Marudo mała, co się dzieje? Co to znowu powinno się uspokoić? Proszę bardzo. Tu było tak czysto, nic nie leżało na ziemi, wszystko porozwalane. Na chwilę się odwróciłam. W drugą stronę, proszę bardzo. Już jakieś tutaj gumy powyciągane do ćwiczeń, tutaj wszystko rozwalone. Tak? Fajnie robisz. Fajnie robisz, synu. Tutaj widzę, że kaczuszkę ze sobą zabieramy do sklepu, tak? No comment? Okej. O, kolejne odkrycie. Woda się przemieszcza w butelce. Wow! Co to za czary? Baby! Co to za czary? Okej. Mówiłam przed chwilą, że idziemy z Colinem po śniadanko i ja dzisiaj mam ochotę na coś takiego wymyślatego. W sensie może nie jakoś tam bardzo wymyślatego, ale chciałabym, żeby to było bardzo, żeby to wyglądało bardzo ładnie i żeby się to chciało jeść oczami. Wiecie, o co chodzi? Myślałam o jogurcie z takimi świeżymi owocami. To co się dzieje? I chciałabym to sobie posypać gorzką czekoladą. Już. O Jezus, dziecko. Nie dziwię się, że tego nie umiałeś otworzyć. Polać to miodem i na górę dać sobie jeszcze taki listek mięty. Co ty powiedziałeś? Wiadomo, że co jakiś czas gdzieś tam z moich ust wypływa to słowo. A Kolinek jest po prostu papugą i wszystko powtarza. O fuj! Musimy już teraz uważać, bo Colin właśnie zaczął powtarzać te słowa, których nie powinien, a te, które powinien, tak jakby olewa, w ogóle dla niego nie istnieją. Także no jest dość wesoło. Oh no. Tak właśnie. Tak, Kolinek już się nie mógł doczekać, dopadł krozanta. Tylko w ten sposób mogę go uspokoić w sklepie. A teraz będę wybierać sobie płatki. Szukam jeszcze miseczki do tego mojego śniadania. I myślę, że ta będzie idealna. Ona jest dość taka płytka. Okej, jesteśmy w domu. I co mama kupiła Kolinkowi? O, do. Zobacz. Inne.
Nożyk, widelczyk, łyżeczka. Tak, to jest miseczka dla mamy. A tutaj zobacz, jaki masz ładny kubeczek. Ładny kubeczek. Tak, daj, bo strzaskasz. To jest od mami na śniadanko sobie mami kupiła taką ładną miseczkę. A to też jest dla Kolinka. Zobacz, skarbie, masz cały komplet. Miseczka, kubeczek i sztućce. Fajnie? Am, am? Ten nóż nie jest taki, wiecie, ostry, on to się tak tylko wydaje w kamerze, ale to jest taki specjalny dla dzieci, że on nie ma jak się, wiecie, przeciąć. A chodź pokażemy, co Kolinek dostał wczoraj. Kupiłam mu wczoraj taki zestaw do sprzątania, słuchajcie, bo za każdym razem jak sprzątam... Już, już! Za każdym razem jak sprzątam, to wszystko mi wyrywa. I postanowiłam, że kupię mu po prostu jego własny zestaw do sprzątania. Zobaczcie, wzięłam sobie takie płatki z orzechami, wzięłam sobie taki miks. I zobaczcie, co my tutaj mamy. Pochodzenie Polska! O, jak miło, jak fajnie, super! Tutaj mam świeży chlebek, bułeczki, jogurt naturalny. Kolinek chce spróbować? O! Patrzcie, on sobie sam nalał. Ty sobie sam nalałeś tutaj soczku? No zrób piciu. Dasz radę? Spróbuj, no. Zrób piciu, piciu. Mamusia cię uczyła. Zobacz. Tu i do tyłu. No, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Okej.
Buda.
Co ty kombinujesz? O!
Okay.
Okej. Okej.
Go.
Piku, okej. Super! Co ty wydziwiasz? Powiedz mi. Co ty masz na czole? Co ty masz na czole? Wstydzisz się? Wstydzi się mój chłopczyk? Co robisz? O nie, on coś kombinuje. Ja już widzę ten uśmiech. Colin, ściągnij to z czego... Ale co ty chcesz zrobić? Nie, no co ty, nie wolno.
To.
Nie, tam am am, tutaj piciu, a tam am am się daje. Ściągnij, ściągnij to z czoła. No, do kosza. Do kosza to trzeba wyrzucić, to jest B. Tak, najlepsza zabawa. Nie, Colin się nie zabawi zabawkami. Colin się zabawi na przykład ziemniakami, tego typu właśnie naklejkami. O, to jest najlepsza zabawa. Po co mu zabawki? Lepsze są ziemniaki przecież. Jeszcze wam pokażę ten zestaw do sprzątania, o którym wam przed chwilą mówiłam. Proszę bardzo. Jaki piękny zestawik do sprzątania. Kolinku, nie wkładaj tego do buzi, bo to jest B. Dawaj to. Fuj. Wyrzuci mama do kosza. Nie oddam.
Oddaj, jeszcze mi krzyknie, oddaj. Oddaj, ja ci dam, oddaj. Ja ci dam, oddaj. Mhm, tak, oczywiście. Co ty masz? Misie? Kakę i misia? No i zobaczcie, tak to wygląda. Taki zestawik kupiłam w sklepie zabawkowym Intertoys tutaj w Holandii. Także fajnie. Kolinek zadowolony. A ty co tam kombinujesz? Kaka robi bum bum z misiem? Super! Misiu bum bum, tak skarbie. Dobra, mama idzie robić śniadanko. Chlebek z szyneczką? Kolinek chlebek z szyneczką, tak? I herbatka. Baw się ładnie, jak coś to przyjdź do kuchni do mamy, okej? Okej, gadam do ściany. Smacznego! <laughs> Smacznego! Tak, Kolinek je śniadanko i ogląda Maszę. I u nas wygląda to tak, że Colin ma rano tak jakby oglądanie bajek. Powiem wam szczerze, tak godzinkę, półtorej godziny max w przeciągu całego dnia, bo zauważyłam, że im mniej telewizora, tym lepiej mi śpi w nocy, więc faktycznie na pewno ma to coś z tym wspólnego. Ja też troszkę o tym czytałam i dlatego też właśnie spróbowałam. Dziewczyny mi też właśnie pisały w komentarzach, że mam uważać z telewizorem, bo dziecko może być niespokojne w nocy i faktycznie im mniej telewizora, tym lepiej mi śpi w nocy. Także tak jak mówię, rano tylko tak do śniadania, bajeczki, później na dwór. Colin też jest bardzo ruchliwym dzieckiem, więc im więcej na dworze, tym lepiej tak naprawdę dla niego. I zobaczcie, co mu ostatnio kupiłam w Hemie, tutaj też w Holandii. Takie fajne kalosze, bo często chodzimy właśnie na tą mini farmę i wiecie, tam jest błoto, kubki, także no mega fajne te kalosze. Smakuje ci chlebek z szyneczką? Tak? To super, smacznego skarbie. Teraz mama sobie zrobi śniadanko i przyjdę do ciebie zjeść też z tobą. O nie, zapomniałam wam pokazać śniadanko. W sensie pokazuję wam teraz, ale nie pokazałam wam, jak wyglądało przed zjedzeniem. Także no mniej więcej tak to wygląda. Trochę już zjadłam, bo się po prostu zapomniałam, ale tak to smacznie wyglądało, że nie mogłam się powstrzymać. Tak, już jest 11:30, więc czas na taki troszkę przyspieszony lunch. Kolinek już jest głodny, zrobiłam mu makaron z sosem pomidorowym, jego ulubione danie. Tak, już damy am-am w nowej miseczce. Wow! Dzisiaj po 14 przyjedzie też moja ciocia, bo wczoraj mi pisała, że chciałaby sobie wziąć Kolinka do siebie. Także dzisiaj po drugiej po niego będzie. Nie wiem, idą chyba gdzieś na spacer właśnie z moją ciocią i z Naomi.
I później jadą jeszcze właśnie do mojej cioci pobawić się z Naomką. Przyszła właśnie ciocia po Kolinka i ciocia mówi, chodź, idziemy do wózeczka. Nie i koniec!
Kolinek, chodź tu.
On jedzie na rowerze.
Nie, rowerkiem nie, bo to idziemy daleko. Chodź, po Omi idziemy, szybko siadaj do wózka. Idziemy na zakupy.
Udało się przekupić, co? Lodem. Ciocia pójdzie na lody z tobą, co?
Nie, on powiedział, pójdzie po Omi, nie? Idziemy po Omi do szkoły?
Tak.
Tak? Odbierzemy Omi?
Będziesz grzeczny?
Tak.
Tak, jasne.
Mhm.
On przy tobie jest grzeczny, ale przy mnie nie.
No właśnie.
Dobra, papa. Pa, Kolinku.
Chodź, duj!
Duj, duj.
Duj, duj! Duj.
Mama Kysie? No, do kamery da! <laughs> Dobra, pa. Tak, Kolinek właśnie już poszedł z ciocią i teraz pójdę do garażu pokazać wam, co się wydarzyło, co zrobiłam i przy okazji opowiem wam, jak to się stało. No, także wygląda to mniej więcej tak. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać w kamerze, ale całe drzwi są wgniecione. No, widać, ale na żywo widać to dużo lepiej, więc no, tak to wygląda. Dobrze, że tylko jedne drzwi. Drzwi są do wymiany, bo niestety no nie da się już tego naprawić. Wgniecienie jest po prostu za duże. No, sami zobaczcie. No i już wam tłumaczę, jak to się w ogóle stało. Jechaliśmy naszym autem po takiego busika, którego Sławek potrzebuje do roboty. No i mieliśmy jechać po tego busika, ja miałam wrócić naszym autem, a Sławek miał wrócić tym busem. No i Sławek zaparkował, stanął mi między dwoma słupami, których ja nie widziałam. No i wiecie, Sławek wyjeżdża za mną tym busem, a ja tak naprawdę nie zdążyłam w ogóle wyjechać, bo ja od razu zaczęłam kręcić, bo byłam pewna, że tam nic nie ma i mogę sobie normalnie jechać w prawo czy tam w lewo. No i pojechałam w prawo i tak naprawdę daleko nie zajechałam, bo od razu się zatrzymałam na słupie. I nie chciało mi się nawet wychodzić z auta, powiem szczerze, bo już wiedziałam, co jest grane i że będzie źle. No i nic, wyszłam z tego auta, zobaczyłam to, co zobaczyłam i zostałam w szoku tak naprawdę. Nigdy mi się jeszcze nie przytrafiła taka sytuacja. Ale co, nie będę płakać, jest to tylko auto, jest to rzecz martwa. W sumie co ja gadam, nie będę płakać, popłakałam się, ale bardziej przez to, że się wystraszyłam, a nie przez to, że w drzwiach jest wgniecienie, bo no, dla mnie to nie są jakieś rzeczy super ważne. Wiadomo, jest to nasze pierwsze wspólne, takie lepsze auto, ale no takie rzeczy się zdarzają, no i tyle, i trzeba to przełknąć i nie wiem, no Sławomir jest załamany, wściekły i tragedia. No zobaczymy jak Jak ta historia dalej się potoczy? No Boże, tylko auto, wymieni się drzwi i tyle, a i tak planujemy kupić jeszcze jedno auto większe na podróże, więc to będzie tylko takie auto, żeby sobie jechać, nie wiem, gdzieś nad morze czy do sklepu i tyle, więc nie ma co panikować, nie ma co płakać. No nie powiem, że nie ruszyło mnie to, bo wiadomo, szkoda mi tego auto, bo jest to naprawdę fajne auto, ale no nic się nie zrobi, no złością i płaczem tych drzwi nie naprawię ani nie cofnę czasu do tyłu i nie wyjadę z tej dziupli na nowo, także stało się i tyle, no tragedia. Zobaczcie zdrajcę, no!
Colin, chcesz iść do mamy? Nie?
Jak to nie?
Idziesz do mamy? Idziemy do mamy, Wiki?
<laughs> No nie, no nie, wszyscy go futrują lodami, czekoladami, potem nie chce iść do domu.
Nie, idziesz do mamy? Idziemy do Wiki? Wiki, idziemy do mamy? Chcesz iść do mamusi?
Iki, on myśli, że Iki, że ta Iki, że koleżanka od Vivien, wiesz?
A, do mamy idziemy? Mamy?
Jaki? Zobaczymy, no zobaczymy.
Patrz, patrz jak kopie. Kop mówi kop.
Ja ci dam kop, kop. <laughs> Mały zdrajca. Jedz se tego loda spokojnie lepiej, jedz se, jedz. Mam teraz okazję sobie poprasować. Zawsze to odkładam po prostu jak najdłużej. Ale że teraz nie ma Kolinka, jest u cioci, to mogę sobie spokojnie poprasować. Obiad mam już przygotowany, dzisiaj będę miała kotlety. Przygotowałam sobie też ziemniaczki, takie zapiekane zrobię w piecu. Tak to wygląda. Później będę to wsadzać do pieca na 200 stopni, tak na mniej więcej 30-40 minut. O, to jest piękne uczucie. Koniec prasowania. Dzień dobry. Wczoraj nie dokończyłam vloga, więc postanowiłam, że dzisiaj też Wam jeszcze coś dogram. My z Kolinkiem przed chwilą wstaliśmy, ubraliśmy się i zaraz jadę do moich rodziców, do domu moich rodziców, wypuścić kota na dwór, bo słuchajcie, moi rodzice znowu jechali sobie na weekend do Polski. Wow, co to za przystojniak! Jedziemy do kotka?
Kota.
Do kota? A po co ci ten smoczek? Fu! Tak, Kolinek teraz wcina paróweczkę z indyka, jako taką, wiecie, przekąskę. Obudził się i był głodny. Później obierzemy gruszkę, zjemy gruszkę i pójdziemy na spacerek, tak?
Okej? Aha, i zobaczcie, mi się dzisiaj przyśniły łazanki. Oj, oj, spadł! Czekaj, mama, opłuczę. Tak, przyśniły mi się dzisiaj łazanki, więc poszłam do polskiego sklepu i kupiłam makaron właśnie na łazanki. Także dzisiaj będę robić na obiad, mam mega smaka, naprawdę. Kupiłam kiszoną kapustę, pieczarki, kiełbaskę, także no dzisiaj będzie taki smaczny obiadek. Zjedz ładnie. Co tam jest? Hał, hał! Hał, hał, no faktycznie tu jest piesek, skarbie, super! Rób ładnie, a mami idziemy na spacerek, tak? Mniam, teraz gruszka, tak? I lecimy. Lubisz gruszkę, co? A te są bardzo pyszne, te są z Polski, takie słodziutkie bardzo, co? Inne, tak, tu masz inne. <laughs> Nie te buty, no co ty? Inne ci mama przygotowała. Chodź, inne buty mama ubierze. Przyszliśmy z Colinem teraz tutaj na taki park wodny. Kolinek, idź po rowerek. Zapomniałeś rowerku. Twój rowerek tam stoi, idź szybko po rowerek. W sumie pierwszy raz tu jesteśmy i powiem wam, że jest tu naprawdę bardzo ładnie, szczególnie w taką pogodę jak dzisiaj. Ja ubrałam sobie długie spodnie i naprawdę zaraz się roztopię. I my już się zbieramy do domku. Będę gotować obiadek. I żegnam się już z wami. Także dziękujemy bardzo za oglądanie. Kolinek, nie musisz zamykać drzwi. Mam nadzieję, że vlog wam się podobał i widzimy się w kolejnym filmiku. Kolego, ty mi nie uciekaj.